Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego na greckich wyspach żyje tak mało ludzi. Zapraszam Was na odcinek. Dobrze, moi drodzy, więc dlaczego na greckich wyspach żyje tak mało ludzi? Zanim wszystko będę mówił po kolei, to chcę Wam powiedzieć na start odcinka, że jeżeli ktoś z Was chciałby polecieć na jakąś wyspę i poczuć się troszeczkę jak na odludziu, to nie musiałby lecieć gdzieś daleko do Afryki czy gdzieś w Azję, bo może polecieć do Grecji. Grecja, słuchajcie, ma prawie 2,5 tysiąca wysp, a tylko 165 jest zamieszkałych. I słuchajcie, więc mówiąc to, że jest tylko 165 zamieszkałych, to nie muszę wam mówić, że nie jest to problemem, żeby w Grecji gdzieś znaleźć jakąś bezludną wręcz wyspę, albo wyspę, gdzie mieszka tak mało ludzi, że możecie się poczuć zupełnie jak na jakimś odludziu. I tak właśnie jest w przypadku Grecji, więc nie musicie tutaj daleko polecieć. Ja wam kilka podam przykładów takich wysp, ale zaczynając, słuchajcie, najpierw to mamy takie bardzo duże greckie wyspy, które są najpopularniejsze na świecie, czyli na przykład Kretę, Rodos, czy na przykład Zakynthos, które są bardzo popularnymi wyspami i bardzo zaludnionymi. Tak? Tam mieszka bardzo dużo ludzi, więc oczywiście znajdziecie jakieś miejsce na Krecie, gdzie jest bardzo mało osób, ale i tak jest to tak duża wyspa, że no nie poczujecie się jakoś bardzo tak na bezludnej wyspie. Więc to są, słuchajcie, takie duże wyspy, czy Kierkira, gdzie po prostu no, tam jest tak dużo turystów, że nie poczujecie się jak na bezludnej wyspie. Ale słuchajcie, są takie mniejsze wysepki, gdzie lecąc tam, jadąc tam, poczujecie się po prostu, jakbyście nie byli w Europie, bo po prostu mieszka tam tak mało ludzi. Więc słuchajcie, moi drodzy, pierwszą taką małą wyspą, też bardzo mało znaną, jest wyspa Tilos. Wyspa, słuchajcie, Tilos to jest wyspa, która ma 64 km kwadratowe, a mieszka tam zaledwie 553 osoby. Więc sobie wyobraźcie to. Jest to bardzo mało ludzi, patrząc na to, jaka jest powierzchnia tej wyspy, więc jadąc tam, a możecie tam pojechać, bo są tam hotele, jadąc tam możecie się poczuć naprawdę jak na bezludnej wyspie, bo jeżdżąc po całej tej wyspie, naprawdę poczujecie się jak po prostu jak na bezludziu. No bo mieszka tam bardzo mało ludzi, patrząc na to, jaka jest powierzchnia tej wyspy. Inną, słuchajcie, taką też wyspą jest wyspa Leros, która ma 74 km kwadratowe, a mieszka tam już 8000 osób. Ale i tak, jak na tą powierzchnię tej wyspy, to jest bardzo mało i jeżdżąc po niej też na pewno nie odczujecie tylu ludzi, którzy tam mieszkają i poczujecie się troszeczkę tak jak na wsi, tak? Jest to bardzo mało ludzi, patrząc na to, jaka jest powierzchnia tej wyspy. Kolejną, słuchajcie, taką wyspą, trzecią, jest wyspa Samothraki. Ona ma, słuchajcie, 178 km kwadratowych i mieszka tam 3000 osób.
Jest to też, słuchajcie, bardzo mało, patrząc na tą powierzchnię tej wyspy, więc jadąc tam nadal mało ludzi, możecie poczuć się jak na bezludnej wyspie, cisza i spokój, jak na wsi. Kolejną, słuchajcie, taką wyspą, już czwartą, jest wyspa Agios Efstratios, która ma powierzchnię 43 km2, a mieszka tam, uwaga, 270 osób. 270 osób na stałe, więc jadąc tam, słuchajcie, naprawdę to już jest totalna cisza, spokój. Możecie praktycznie robić co chcecie, bo jest takie małe zaludnienie. No i dobrze, moi drodzy, podałem wam te cztery wyspy. I teraz tak, dlaczego, słuchajcie, na wyspach mieszka tak mało ludzi? Słuchajcie, jest spowodowane też tym, że po pierwsze, pamiętajcie o tym, że Grecja to państwo, które ma zaledwie 11 milionów mieszkańców i większość ludzi mieszka na kontynencie, w dużych miastach typu Ateny, Saloniki, Patra i tak dalej, i tak dalej. I po prostu te wyspy, raz, że są bardzo mało znane turystycznie, dwa, nie ma tam też, podejrzewam, takiego hype'u na to, żeby po prostu tam mieszkać, bo pewnie ci ludzie mieszkający na tych wyspach nie mają nic innego do roboty poza jakimś tam sezonem turystycznym, który tam jest. Więc po prostu, słuchajcie, mało ludzi tam mieszka, bo te wyspy, poza tym, że pewnie są bardzo ładnymi wyspami, nie mają dużo do zaoferowania. No i pewnie zapytacie, no ale dobra, przecież wszystkie greckie wyspy słyną z turystyki, więc przecież powinni wszędzie ludzie jeździć. No słuchajcie, tak nie jest. Jest bardzo dużo, słuchajcie, wysp w Grecji, na których turyści nie jeżdżą, bo ich po prostu nie znają, bo nie są bardzo popularne. Ludzie jeżdżą przede wszystkim na te wyspy, które są popularne, tak jak wam mówiłem, Kreta, Rodos, Zakynthos, Skiathos. To są wyspy, na które ludzie jeżdżą, bo je znają. Na te wyspy, słuchajcie, ludzie nie jeżdżą, więc jest to bardzo małe zaludnienie po prostu na tych wyspach. Więc jeżeli chcielibyście tam pojechać, jak najbardziej możecie tam się poczuć jak na odludziu, ponieważ tam są hotele, ale bardzo mało ludzi, bardzo mało turystów tam jeździ. Pewnie po prostu podejrzewam, że ludzie, którzy tam jeżdżą, to są pewnie ludzie z okolicznych wysp, którzy po prostu znają te wyspy i tam jeżdżą. Innym, słuchajcie, czynnikiem na to wpływa jest też to, że te wyspy, z racji tego, że są takie małe i tam praktycznie nic nie ma, to ludzie się z nich wyprowadzają i tam nie chcą mieszkać. Ludzie chcą mieszkać tam, gdzie jest duża dostępność do edukacji, tak, czyli kontynenty, ewentualnie duża wyspa typu Kreta i tam, gdzie jest praca, tak. Na takich małych wyspach nie ma dużo pracy poza sezonem turystycznym, więc trzeba po prostu stamtąd się ewakuować i mieszkać zimą gdzieś indziej. To jest kolejny czynnik, który na to wpływa. Też dostępność właśnie, już pomijam dostępność do służby zdrowia i do innych rzeczy, no to tutaj ci ludzie muszą liczyć na kontynent albo na duże wyspy. Więc to jest ten czynnik, który wpływa na to, że na wyspach mieszka nas Greków tak mało, na tych mniejszych, na tych małych wysepkach, ponieważ no, one poza sezonem turystycznym nie mają nic do zaoferowania. A i tak podejrzewam, że w sezonie letnim bardzo mało ludzi tam jeździ, bo te wyspy nie znają po prostu ludzie za granicą.
Więc jeżeli ktoś z Was chciałby właśnie pojechać gdzieś do Grecji, gdzie mieszka, gdzie na wyspach jest bardzo mało ludzi i poczuć się jak praktycznie na odludziu, to może pojechać na te wyspy, które Wam pokazałem. Bo są to wyspy, gdzie jest tak mało ludzi, że praktycznie nikt tam nie mieszka. To jest taka ciekawostka też dla Was, żebyście też po prostu wiedzieli o tym, dlaczego właśnie na tych wyspach greckich, tych małych wyspach, tak mało mieszka ludzi. To są te czynniki wszystkim, na które Wam powiedziałem, one wpływają na to. Podejrzewam po prostu, że ci ludzie pewnie zgodzą się ze mną z tym, co właśnie tutaj powiedziałem, że pewnie tak to po prostu tam jest, żebyście też po prostu o tym wiedzieli. Ja was oczywiście zachęcam na to, żebyście na te wyspy pojechali, żebyście je zwiedzili, bo na pewno są bardzo piękne, bardzo ładne. To by było, słuchajcie, na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że pomogłem Wam tutaj i odpowiedziałem, dlaczego na tych małych wyspach greckich tak mało mieszka ludzi. Mam nadzieję, że tutaj też ta ciekawostka na Was wpłynęła, że też kiedyś tam odwiedzicie te wyspy. Zachęcam Was oczywiście do tego. Ja zapraszam Was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i komentarza. Podzielcie się ze mną swoją opinią. Zapraszam Was na moje social media, do których linki macie w opisie i widzimy się, moi drodzy, niebawem. Trzymajcie się, cześć!